Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale Betside i w pierwszym listopadowym. A dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek z spotkań Ligi Mistrzów. Zapraszam do oglądania. Zanim jednak przejdę do przedstawiania wszystkiego, e, tak jak zawsze, no to chciałem podziękować z całego serca za, za to, że udało Wam i nam dobić dwa i pół tysiąca subskrypcji na tym kanale. Jest mi niezmiernie miło. E, także cała ekipa Betside dziękuję, że doceniliście naszą pracę. No i teraz będziemy lecieli po trzy tysiące subskrypcji, które mam nadzieję, że zdobędziemy jeszcze szybciej niż te dwa i pół. Także przejdźmy do przedstawienia kuponu. No ale jeżeli myśleliście, że najpierw przedstawię kupon, no to najwidoczniej jesteście tutaj pierwszy raz, no bo przed tym przedstawię Wam krótką promocję od bookmachera Superbet. Jest to sześćset złotych za wytypowanie dowolnego zwycięzcy czwartej kolejki Ligi Mistrzów. Wszystko, co musicie zrobić, to zarejestrować się z kodem BETSIDE z linku podanego w opisie. Trzeba wyrazić wszystkie zgody razem ze zgodami marketingowymi, wpłacić minimum pięćdziesiąt złotych na konto depozytowe, zagrać za minimum dwa złote zwycięstwo wybranej przez Was drużyny w czwartej kolejce Ligi Mistrzów. Jeżeli wejdzie, no to sześćset złotych trafia na Wasze konto bonusowe. A teraz przejdźmy już do taśmy na dzisiejszy wieczór Ligi Mistrzów. Na dzisiaj przygotowałem dla Was siedem spotkań, no i wszystkie są ode mnie. E, ostatnim razem przy taśmach było naprawdę blisko, potrafiło nam zabraknąć dwóch rożnych, na przykład Manchesteru City. Miejmy nadzieję, że dzisiaj to będzie ta taśma i będzie ona po prostu zielona oraz trafiona. Także kupon otwieramy meczem P S V Girona. E, no i tutaj można powiedzieć, że krótko, bez zbędnego gadania, skorzystałem z opcji Superbets i poszedłem w gola P S V oraz powyżej trzech i pół rzutów rożnych. Patrząc tak całościowo, P S V, czy to w lidze, czy to właśnie w rozgrywkach europejskich, jest o wiele lepsza. Strzela bramki jedną za drugą, jest po prostu bardzo agresywnym zespołem, bardzo ofensywnym i w dodatku bardzo mądrym zespołem. To jak rozgrywa piłkę, to jak ją szanuje, to jak tworzy sytuacje ofensywne, a to jak po prostu jest taktycznie przygotowana do każdego spotkania. Myślę, że przeważa tutaj to nad Gironą, plus grają u siebie w Holandii. A także no myślę, że taki Superbets powinien na spokojnie wejść i dobrze rozpocząć naszą taśmę. Potem przechodzimy do kolejnego meczu, no i w sumie drugiego z osiemnastej czterdzieści pięć, a, czyli Slovan Bratysława, Dinamo Zagrzeb. No i tutaj poszedłem po większym kursie, ale w czysty win Dinama Zagrzeb. Mm, są aktualnie w lepszej formie, wygrywają spotkanie jeden za drugim. Powiedziałbym, że ogólnie są lepszym zespołem, mocniejszym niż Slovan Bratysława. A no i myślę, że mimo, że grają na wyjeździe, to będą chcieli jednak wygrać to spotkanie, pokazać swoją wyższość, pokazać swoją lepszość, no i pewnie po prostu zdominować to spotkanie, tak? No nie widzę tutaj innej opcji niż zwycięstwo Dinamo. No myślę, że jakbym miał stawiać co innego, to poszedłbym albo w B T T S, albo w jakiś over bramek. Jednak myślę, że Dinamo na spokojnie na wyjeździe to spotkanie wygra. A przechodząc dalej, zaczynamy spotkanie o godzinie dwudziestej pierwszej. I tutaj myślę, że dosyć prosty typ, który obroni się tym, co właśnie widzicie na ekranie, czyli zwycięstwo Realu Madryt z A C Milanem. Mimo że przegrali El Clasico z Barceloną cztery do zera, tam jednak mieli trochę pecha, spalone, trochę problemy w defensywie, to jednak myślę, że w Lidze Mistrzów będą chcieli się postawić, tym bardziej, że są u siebie. Będą chcieli pokazać, że to jednak oni są Realem Madryt, oni są tą topową hiszpańską drużyną, no i z A C Milanem po prostu wygrają. Potem przechodzimy do meczu francusko-włoskiego, czyli Lille-Juventus. A powiem tak, Lille w najlepszej formie jakiejś nie jest, super też e, piłki nie prezentują, e, a Juventus z tym projektem Thiago Motty, dosyć ciekawym, takim bym powiedział, że e, młodzieżowym zespołem, dosyć ambitnym, walecznym. Myślę, że ten Juventus z podpórką, który tutaj zaproponowałem, jest sensowny. Myślę, że ten typ się obroni. Juventus będzie chciał pokazać, że nie ma nic do stracenia. Wyjdą po prostu swoim najprawdopodobniej najlepszym składem. No i myślę, że na spokojnie to spotkanie wygrają. No mówię, postawiłem tutaj z podpórką, czyli remis lub Juventus. Jeżeli Lille chciałby się u siebie postawić, nagrają u siebie na swoim terenie, a no to nigdy nie wiadomo, co może się stać, tak? Potem przechodzimy do jednego z ciekawszych chyba spotkań dzisiejszego wieczoru, czyli Liverpool-Bayer Leverkusen. A no i to spotkanie może pójść tak naprawdę w obydwie strony. I Liverpool, i Bayer są bardzo mocnymi drużynami, bardzo dobrze złożonymi, bardzo mądrze złożonymi, posiadają wiele umiejętności, wiele klasy, a no Liverpool sam w sobie no to jest jednak jedna z topowych drużyn Premier League z takimi nazwiskami, z takimi zawodnikami, którzy sami w pojedynkę potrafią wygrywać spotkania. A dlatego tutaj poszedłem bardziej w statystyki, czyli obie drużyny strzelą gola lub powyżej dwóch i pół bramki. Widzę i tą, i tą opcję, dlatego uważałem, że wybranie tego typu, ale właśnie z opcją lub, będzie idealna pod to spotkanie. No i mam nadzieję, że to będzie jeden z tych meczy, który po prostu da nam bardzo dużo emocji pozytywnych dla nas pod względem kuponu, dla nas pod względem kuponu, no i też pod samym względem poziomu piłkarskiego, gdyż no, nie chcemy oglądać meczy zero do zera. Przedostatnim typem jest Sporting Lizbona Manchester City, a no i tutaj nie powiem, że myślałem, myślałem długo, co wybrać, gdyż przy e, naszej ostatniej taśmie, albo przedostatniej taśmie, którą proponowałem na kanale, nie siadła nam przez to, że nie było dziesięciu rożnych w całym meczu, jeżeli dobrze pamiętam, było ich osiem albo dziewięć, także nie chciałem iść stricte w rożne City, choć to się trochę wyklucza, bo i tak poszedłem, ale poszedłem w dosyć ciekawy typ, który uważam, że w tym spotkaniu może mieć rację bytu, czyli obie drużyny wykonają dwa rożne i obie drużyny dostaną po kartce. Myślę, że kartka to jest sprawa dosyć prosta, patrząc jakie to są dwa zespoły. City gra na wyjeździe, więc no, na pewno nie cofnie się i nie będzie siedział na swojej połowie, no gdyż gra po prostu na innym terenie, nie grają u siebie, więc będą musieli zagrać agresywniej. No a jeżeli będą wygrywać, będą przeważali, no to Sporting będzie musiał zagrać wyżej, będzie musiał zagrać agresywniej, aby spróbować na przykład odrobić punkty. No i jedno łączy się z drugim, jeżeli będą grali agresywnie, ofensywnie, wysoko, no to też powinny wpaść te dwa rogi u jednej i drugiej drużyny. No i naszą taśmę zamykamy spotkaniem Borussia Dortmund Sturm Graz. No i powiem, że na początku chciałem pójść w trzy bramki Borussii Dortmund, choć z tą Borussią to ja nigdy nie wiem, co się tak naprawdę dzieje. Niby mocna ofensywna drużyna, bramki strzela, ale może przyjść właśnie takie spotkanie jak ze Sturmem i kto wie, co się w sumie stanie.
Mm, dlatego trochę tą moją myśl rozbudowałem i poszedłem w tory bezpiecznej, bo poszedłem w typ Borussia Dortmund remis i over dwóch i pół bramek. Gdyby Sturm Graz jakimś cudem bramkę strzelił i Borussia musiałaby odrabiać, no to taki wynik dwa do jednego. Idealna sprawa, dla nas wszyscy zadowoleni, myślę, że Borussia z wygranej też. A no jeżeli chodzi o tą taśmę, no to w sumie byłoby tyle, jest to siedem spotkań. E, kurs czternaście siedemdziesiąt dziewięć, także za pięć dyszek można tutaj fajnie powalczyć, można coś wygrać. No i mam nadzieję, że to będzie ta zielona taśma. No i listopad zaczniemy z kopyta, prawda? No ale zanim materiał zakończymy, no to standardowo mam dla was konkurs a, i będzie on dotyczył meczu Liverpool-Bayer Leverkusen, gdyż tak o nim mówiłem, że on będzie na pewno miał a, ogromną ilość emocji, dużo bramek, będzie ofensywny i w ogóle. O. Dlatego poprosiłbym was o podanie dokładnego wyniku meczu Liverpool-Bayer Leverkusen i standardowo pięć najszybszych osób zgarnie po dwadzieścia złotych freebetu u bookmachera Superbet. Także to by było na tyle. Na koniec przypomnę o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji na naszym kanale, gdyż teraz dążę do trzech tysięcy, do pełnej puli, do pełnej sumy. E, także liczę, że będziecie mnie w tym wspierali, będziecie pomagali, będziecie nas śledzili. Zachęcam do zostawienia komentarza konkursowego, no gdyż możecie za darmo zgarnąć freebeta, a wystarczy trafić tylko dokładny wynik Liverpoolu kontra Bayer Leverkusen. Także można coś strzelić, a nuż się wygra. Także to było na tyle, trzymajcie się i cześć!